No siemanko, czas start. Dzisiaj Krynica Morska. Zapraszam Was wszystkich. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. No i jesteśmy już po drugiej stronie. Zaczynamy od miejscowości Mikoszewo. Wjeżdżamy do lasu i zaczynają się te piękne tereny. Można powiedzieć, że 85%, 90% trasy do Piasków jeździmy takimi pięknymi drogami leśnymi. Jest to jedna z najładniejszych tras rowerowych na naszym wybrzeżu. Sama przyjemność jechać w takim lasku. Dzisiaj 25 stopni, więc pogoda będzie wyśmienita. Po przejechaniu około kilometra od przeprawy mamy pierwszy punkt, gdzie można się zatrzymać, chwilę sobie odpocząć, jeżeli ktoś ma ochotę. No to ładny taki punkcik. No i dalej jedziemy. Muszę wam powiedzieć, że trasa jest naprawdę mega fajna. Popatrzcie do tyłu tylko. Cały czas płaski teren, leśny. Jest cieplutko. Wiaterek nie przeszkadza, bo jedziemy jednak drogami leśnymi. A rowerów cały czas mijamy mnóstwo. Proszę sobie popatrzeć tam do tyłu.
I praktycznie cała droga do Krynicy Morskiej będzie tak wyglądała, takimi pięknymi ścieżkami. Każdym rowerem tutaj można jeździć. I MTB, i trekkingiem, i gravelem, i crossem. Przypuszczam, że jak ktoś się uprze, to jeszcze i kolarzówką tu bez problemu by pojechał. Tylko musiałby uważać na przebicie dętki. Droga jest bardzo dobrze oznakowana. Nie ma praktycznie możliwości, żeby się zgubić. Cały czas są znaki przy każdym skręcie. No, mamy też biegaczy po drodze. Już nie pierwszego dzisiaj. Trasa na wypady rodzinne jak najbardziej do polecenia. Kto jeszcze nie był, to niech ogląda filmik do końca, a nie będzie żałował. I na pewno będzie chciał tutaj przyjechać, aby tą trasę samemu zrobić. Znajdujemy się na 12 kilometrze naszej trasy rowerowej. Mamy pierwszy punkcik, gdzie możemy sobie odpocząć, przysiąść, napić się, ewentualnie coś tam sobie naprawić w rowerze, ale widzę, że nie, jednak mamy wszystkie klucze, nie nakradli jeszcze, także jesteśmy na miejscu i teraz odpoczywamy. Już jesteśmy po przerwie. Banan zjedzony, energii troszkę będzie, możemy kontynuować jazdę. Do Krynicy jeszcze mamy 25 km. No i jedziemy, oglądamy, jakie mamy widoki. Trasa się zbytnio nie zmienia. Dalej jedziemy po ładnej, utwardzonej drodze. Obok mijamy jakieś punkty, domki letniskowe. Pogoda naprawdę jest wyśmienita. W tym momencie jest 20 stopni, a jest godzina 9:30 rano. Teraz musimy przejechać przez ulicę na drugą stronę. No i ponownie widzimy pięknie droga oznaczona. I tylko jechać, podziwiać te piękne tereny leśne i wdychać to powietrze, bo naprawdę jest przyjemne.
No i zbliżamy się do miejsca, które chyba każdy lubi przyjechać i obejrzeć tutaj. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Może jeszcze jakieś bursztyny zostały. Jeszcze parę metrów i będziemy na górze. Dobra. To chyba najładniejsze miejsce teraz nagrywam. Ile razy tu jestem, to zawsze mówię to samo. Nie ma ładniejszego miejsca, żeby się przejechać na tej trasie. Zobaczcie, jak pięknie. Każdy zadowolony. Pan też kciuk do góry. Może lajka dałby. Zobaczcie, jak to jest cudownie. Otwarte morze. Piękna droga rowerowa. Piękny las. Czego nam więcej potrzeba? I mnóstwo, mnóstwo rowerzystów, którzy nagrywają sobie filmiki, nie? Robi to niesamowite wrażenie. Zobaczcie, jaka piękna plaża. Dla samego tego widoku warto tutaj przyjechać. Nie ma jeszcze godziny 11, a tyle mamy rowerzystów na trasie.
I następny. Jest po prostu mega kozacko. Także polecam, przyjeżdżajcie. Odkryjcie to miejsce i się bawcie tu przyjemnie. Zbliżamy się już do Krynicy Morskiej. Zostało nam jakieś może 2 km. Jedziemy przez las, tutaj jest bardzo ładna droga rowerowa. Bardzo przyjemnie się jedzie. No tutaj już tą nawierzchnię, można powiedzieć, chyba zrobiono dla każdego roweru. I dalej mamy piękne widoki. Jakaś awaria na trasie. Ale widać, że sobie radzą. No i powoli zbliżamy się do celu. Mam nadzieję, że sama trasa troszkę robi wrażenia na Was i będziecie chcieli z niej skorzystać, przyjechać w przyszłości. Może i nawet w te wakacje. No i jesteśmy, Krynica Morska. Ale żeby było nie za wesoło, to coś Wam pokażę. I bum, do wymiany. To co, zaczynamy. Rozbieramy rower. Za 200 metrów prawej strony trzymamy się. O, Polacy! Wy z Gdyni?
Prosto?
Tak. No i czas na powrót. Wracamy w stronę Mikoszewa. Zostało jeszcze jakieś 32 km. Ogólnie trasa dzisiaj wyniesie 70 km z małym haczkiem. I jeszcze raz możemy spojrzeć na ten cudowny widok. A rowerów dzisiaj mnóstwo, mnóstwo.
Jak ktoś będzie chciał taką wycieczkę sobie zaplanować, najlepiej na cały dzień, na spokojnie, nie gnać, bo po drodze mamy bardzo dużo miejsc, gdzie warto się zatrzymać. Popiknikować chwilę, porobić sobie zdjęcia, pozwiedzać. Także serdecznie polecam.